Szanowni Państwo, w tych dniach otrzymaliśmy decyzję wojewody dolnośląskiego mówiąc o zmniejszeniu ilości łóżek, tak zwanych łóżek covidowych. W związku z tym na dzień dzisiejszy decyzja mówi o zmniejszeniu pięćdziesięciu łóżek ze stu trzydziestu, czyli osiemdziesiąt łóżek dalej będzie łóżek covidowych i w związku z tym chcemy troszeczkę przeorganizować szpital, żeby w-, powoli wracać do normalności, czyli uruchomić ginekologię i położnictwo i uruchomić ortopedię. To są dwa oddziały, które chcielibyśmy w pierwszej kolejności uruchomić. Jest tylko jeden problem, proszę Państwa, i tutaj e, musimy się wstrzymać z uruchomieniem tych oddziałów, ponieważ na osiemdziesiąt łóżek mamy również sześć łóżek respiratorowych zajętych, czyli cały O J O M jest zajęty jako oddział covidowy. W związku z tym nie mamy zabezpieczenia do normalnych zabiegów planowych, operacyjnych, które chcemy właśnie ortopedyczne i ginekologiczno-położnicze uruchomić i czekamy na decyzję wojewody o zmniejszeniu łóżek ojomowskich. Na dzień dzisiejszy mamy sześćdziesięciu pięciu pacjentów na poziomie drugim z siedemdziesięciu czterech łóżek, no i sześć zajętych mamy łóżek ojomowskich. Właśnie w zasadzie gdyby nie łóżka ojomowskie, przynajmniej jedno czy dwa zdjęte z poziomu covidowego, od czwartego mogłaby ruszyć ginekologia z położnictwem i ortopedia, ale dopóki nie będziemy mieć zdjętych tych łóżek, nie możemy ruszyć z tymi oddziałami.
Szpital otrzymał niedawno dużą dotację w formie sprzętu.
Tak, jeżeli chodzi o sprzęt, to dzięki zaangażowaniu i to usilnym zaangażowaniu wiceprezesa Andrzeja Sztandery dostaliśmy za, oczywiście przy pomocy wojewody z Agencji Rezerw Strategicznych sporo sprzętu wartościowego. Tego sprzętu jest bardzo dużo. Może powiem o najważniejszym sprzęcie, to jest przede wszystkim aparat R T G, przenośny aparat, przewoźny aparat R T G z takiej wysokiej półki, jak to się mówi, z racji tego, że no, sprzęt R T G jest w tej chwili w oddziałach covidowych bardzo potrzebny, a nasz stały Stacjonarny aparat jest już w coraz gorszym stanie i stąd też ten nabytek jest bardzo ważny i istotny. Poza tym dostaliśmy aparaty wysokoprzepływowej tlenoterapii donosowej i dużo, dużo innego sprzętu. Wartość tego sprzętu to jest dwa i pół miliona złotych. W ciągu od stycznia do marca sprowadziliśmy sprzęt w wartości dwóch i pół milionów złotych.
Wiceprezes Andrzej Sztandera dzięki swojej działalności został nominowany do człowieka aktywnego społecznie, tak, w gazecie.
Tak, jestem dumny z tego, że wiceprezes Andrzej zresztą spełni już, pracujemy razem z panem prezesem Sztanderą dwa lata i e, dumny jestem, że został zgłoszony, nominowany do Nagrody Głównej Osobowości roku dwa tysiące dwudziestego jako społecznik, jako samorządowiec i jako e, polityk. Z racji do tego e, grona aktywnych e, został jakby zgłoszony i dzięki jego zaangażowaniu społecznego przede wszystkim w tamtym roku, jak Państwo wiecie, sprowadził do szpitala sprzęt, różnego rodzaju sprzęt z różnych instytucji wartości ponad osiem milionów złotych, więc dokładając jeszcze te dwa i pół w tej chwili, to jest razem dziesięć i pół miliona złotych w ciągu półtora roku, a nawet niecałego półtora roku sprzętu zostało sprowadzone do szpitala, do Milickiego Centrum Medycznego. To jest chyba jeden z największych zastrzyków dla szpitala, jeżeli chodzi o sprzęt, o środki ochrony. Także tylko mogę pogratulować panu wiceprezesowi, że został nominowany do tego zacnego grona.